Dobra, trochę taki szybki update'cik, bo widzicie, zdarte. Nie ma farby, była farba, nie ma. Jest zdarte i przeszlifowane znowu. Co się wydarzyło? No generalnie wydaje mi się, że jak malowałem, to była za, było za zimno po prostu. I ten żelkocik tak, no niby związał, niby się nie kle-, znaczy niby nie brudził, ale był cały czas klejący i był miękki bardzo, bardzo miękki. E, jak paznokciem brałem, to rysowałem po prostu go. E, I też później chciałem trochę przetrzeć, wiadomo, żeby tam te nierówności jakieś czy coś tam. I gumił strasznie, i gumił strasznie. I mówię, kurde, coś jest nie halo, coś jest nie tak. Powinien być twardy przecież, żeby to później przeszlifować coraz większym papierem, no nie drobniejszym. I później ewentualnie jeszcze dopolerować i, i tak dalej. A tu nie szło tego, wszystko się blokowało i blokowało. Mówię, kurde, coś jest nie tak. Wziąłem jeszcze raz, pomalowałem. No mówię, ten, ale to też pomalowałem tak po południu, wieczorkiem. I już znowu chyba było za zimno. E, a utwardzacza dałem, no, ile ja dałem? Na sto mililitrów dwa mililitry, bo jest napisane, żeby do żelkotu dwa procent dawać. No to dwa procent, no ale w takiej chłodnej temperaturze piętnaście, może chyba, może było nawet dwanaście, tak? No nie utwardziło się. Więc dzisiaj postanowiłem zerwać, bo bez sensu, jak ta pierwsza warstwa żelkotu będzie taka drętwa, marna, to nawet następna, no to przecież to się nie będzie tak dobrze trzymać i tak dalej. Więc zeszlifowałem. Widzicie całą łódeczkę. Tutaj tak samo. Jeszcze może ją... Nie, już nie będę jej szlifował, ale wyrównam gdzieś tutaj. Pamiętam, że miałem coś. O, tutaj jest chyba takie, takie ten... Niefajnie to wyglądało. Tutaj było też. Wydaje mi się, że wezmę jeszcze... Chociaż... Chociaż nie. Tutaj też były jakieś nierówności, ale teraz trochę tej farby zostało. No tam, gdzie zostało, no to ona musiała po, po prostu mocniej związać, trzymać, tak? A tam, gdzie się ściągnęła, no to się ściągnęła, tak? I będzie dobrze. E, no bo gdzieś musiała bardziej, szybciej związać, albo było jeszcze cieplej, złapało, ale te wie-, wierzchnie warstwy, no nie do końca. Tutaj jest woda, bo jak starłem to, to już nie, pst, nie brałem ścierką, tylko po prostu spłukałem wodą. Teraz sobie stoi, czeka, wysycha powolutku, tak. I później, a zobaczcie, tutaj się działo, tak, jak, jak szlifowałem, wszystko się obrobiło, sklejało się, o, tutaj, zobacz, o, tu, to jest wszystko po prostu guma, no o, tutaj jest twarde, bo pewnie teraz jak dotarłem, no twarde jest, yy, więc może gdzieś tam, może związało, znaczy utwardziło, ale jeszcze nie do końca nie usztywniło, no ale to było malowane kiedy? No ze trzy dni temu, cztery nawet, bo ja pojechałem jeszcze na, do Giżycka, Akademię Sterników i tak dalej. Zostawiłem, przyjechałem, no i dalej było takie lepkawe i takie, takie nie. E, tak jak później chciałem drugi raz pomalować, no to tak jak mówię, chciałem dotrzeć trochę, zaraz wam pokażę ten papier, jak on wyglądał. No, no i nie, i mówię, kurde, bez sensu, nie będę tego dalej robił, tylko wezmę, zedrę, póki dwie warstwy położyłem, znaczy dwie warstwy o tu i tu, a tutaj po jednej, tak? Wczoraj mówię, przelecę, zobaczę jak to będzie, no ale wczoraj też było chłodniej trochę, dzisiaj jest, dzisiaj jest cieplej, dzisiaj jest około siedemnastu. No to dzisiaj można by było to zrobić, ogarnąć, może trochę więcej utwardzacza i dałoby radę. No ale już nie mam czasu, jadę na zajęcia. Eee, także to zrobię prawdopodobnie albo jutro, albo w czwartek. W czwartek ma być dwadzieścia trzy stopnie, w piątek ma być dwadzieścia pięć, chyba jakoś tak. To będzie idealnie i wtedy, bo mam tutaj już gotowe, to nawet pomaluję raz, drugi, trzeci, czwarty, chyba cztery warstwy. Na dwie warstwy, w sensie na dwie warstwy tego i tego poszło mi czterysta mililitrów żelkotu białego. Malowałem wałkiem. Malowałem wałkiem. Tutaj mam, o tu koszulkę. O. Yy, tu jest wałeczek. Gdzie on jest? A, tu go wrzuciłem. O. No bo to już się nie nadaje, tak? Tu twarde. No to utwardziło. No to dałoby radę może, ale ta pierwsza warstwa była do, do kitu. Do kitu była ta pierwsza warstwa. Teraz jest coraz cieplej, więc może to wiąże. Yy, tutaj jest to, co yy, mieszam. No nie, tu zobacz, zobacz, no zobaczcie, to dalej jest klejące się, klejące się i jak wezmę palcem, o, o kurde, no to tak, no chociaż może tutaj trochę mniej tak tego widać, no nie, ale, ale też nie chciałem ryzykować, w każdym razie nie chciałem ryzykować. Jest tak, będzie, będzie lepiej. A, co jeszcze więcej, yy, no właśnie, chciałem, mówię, przed tą, przed drugą warstwą jak malowałem, mówię, dotrę trochę, no to dotarłem, ale tak, no ale dotarłem, no tam się trochę gumiło tak właśnie. Mówię, wezmę, przetrę acetonem, odtłuszczę trochę. No i jak tylko wziąłem, to się zaczął kleić, bo to wchodził w reakcję z tym świeżym jeszcze acetonem, on się nie, niedokładnie się wziął i nie, nie stwardzy, stwardniał i tak dalej, więc on, jak wziąłem <laughs> tylko tak, to już, już dalej nie mogłem i po prostu widzę, że odchodzi ta farba. Także no nie, nie, nie. Mówię, kurde, coś jest nie teges. Także tak. No, to taki update'cik.